Witam mordeczki w kolejnym vlogu. Nie patrzcie na tył, bo to jest pościel na patencie. Wiecie, o co chodzi. Kamera jak już coś, tylko jak na live czy na streamie, to łapie tylko do połowy. A z tyłu pościel zarzucona tak na bok, żeby nie było widać. Łatwiej się łóżko robi. No. Dzień kolejny, słuchajcie. Widzę, że te vlogi mnie chociaż kręcą. Mam nadzieję, że odzew będzie fajny. Dzisiaj co w planach? Czekamy na Webera, robimy pizzę. Dawno pizzy nie jadłem jeszcze. Jak kiedyś za czasów gimnazjum robiliśmy, jak się spotykaliśmy ekipą co weekend. Pizza, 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 wiecie, jakieś tam domóweczki, imprezy. A dawno nie jadłem i teraz stwierdziłem, że zrobimy. W sumie on wpadł na pomysł, mówi, mam ciasto w zamrażarce, bo zrobił więcej, mówi lecimy, a ja mówię, o, to zaczynamy fajnego vloga. Więc moi kochani, czekam na Webera. Lecimy z pizzą. Potem w ogóle jest w planie jakaś sesja, zdjęcia sobie porobimy jakieś, coś tam, coś tam potrafię. Więc idziemy sobie na jakąś sesyjkę, gdzieś w lesie czy coś, zobaczymy, jaki będzie pomysł. Pogoda nawet spoko. Widzę, chmur nie ma, u nas od paru dni padało w Trójmieście, więc dzisiaj pogoda elegancka. Więc co, lecimy z vlogiem. Pamiętajcie, żeby zostawić łapeczkę w górę, subskrypcję na 10 tysięcy subów, robimy coś specjalnego, coś szalonego. Lecimy, nie śpimy. A jeszcze jeden, słuchajcie, news, może też jakaś firma, może Diablo, będzie chciała wesprzeć małego twórcę. To zobaczcie, co z moim fotelem się stało. Moi kochani, proszę, pomóżcie. Ja już nie chcę takiego fotela. Może akurat trafię, że zasięgi tak uderzą w jakąś firmę, co obejrzy i powie, kurde, ten Sado to ma potencjał na tym YouTubie. Wyślę mu fotel i to będzie bardzo dobry uczynek, więc proszę, proszę, dana firmo, wyślij, wyślij. Ale mruczysz. Często zadajecie pytanie, co z kropeczką, czekajcie, bo ona taka za bardzo nie jest, bo chciałaby zjeść kabanosika, a wziąłem ją szybciutko. Pytacie często, co z kropeczką. No swoje lata już ma, 17 czy 16 lat już ma, ale trzyma się dobrze, więc ja mówię, pokażę. No już, już. Dalej, o. Szybka, zwinna. Dobra. Posprzątane, obcięte paznokcie, czekamy na Webera. I co? I będziemy zasobić pizzę, a tak jeszcze szybka tutaj wiadomość dla was. Tak jak przebitka była z muzyczką. Napiszcie, kiedy wrzucać muzę. Teledysk mamy nagrany. Kawałek już jest zrobiony. <clears throat> Zaraz będzie tu lecieć gdzieś w tle. Możecie słyszeć? Możecie chyba już teraz w tym momencie słyszeć.
No więc napiszcie w komentarzu, kiedy chcecie kawałek, a już mamy jeszcze kolejny, kolejny kawałek. Chcę, żebyśmy, kurczę, do końca roku wbili 10 tysięcy subów, więc mam nadzieję, że ty, widzu, tak, co teraz oglądasz, powiesz, kurczę, Sado potencjał, jedziemy z nim, zostawiamy suba. Też pamiętajcie o tym, że jeśli będzie dużo łapek, będzie subskrypcja, to pamiętaj, że mnie to motywuje, wiem, że wam się podoba i wiem, że chcecie więcej, więc to będzie dla mnie ważne. To co, dobra, koniec gadania, lecimy. Let's go! Przyjechał!
Siema. Przyjechałem z daleka. Byłem na meczu Polski. Straciłem głos. Nie no, żartuję. Przyjechałem zrobić zajebistą pizzę do Mikołaja.
<laughs> Ciasto jest, składniki, coś tu mamy, sera, sosik, koncentrat, pieczareczki, ser, będzie do krojenia, wszystko kurde gotowe. O, kropeczka Boża. Ugnieciemy, bo to wszystko, panie, no jest źle, zobacz. Pyk, pyk, pyk. Nie, nie jest źle, widzisz? Tylko trochę, żeby też nie było za twarde. No i zobacz, jak to się szybko już ugniotło. Już jest okej. Odteguję. Nie było. No pewnie, mówiłem ci, że to ugnieciesz i... Bo ciepło, temperatura! Zobaczymy, jaka będzie pizza. Dzisiaj będą pieczarki, ser, podwójny ser. Pieczarki na patencie urywane. Stylem jakim to jest?
Nie wiem.
Urywaniec.
To jest jeszcze chyba ze starożytnej Mezopotamii.
O kurde! Patrz, jaki styl.
Wtedy pierwszą hodowlę pieczarek założyli. Oni wtedy je suszyli, nabijali na kije.
Zobaczcie, ile się dowiemy. Ale dobry patent w sumie. Ułatwia. Zobaczcie, jaki styl ninja. Dobra, my już tu mamy.
Zaraz wam pokażę, jak się robi.
Patrzcie, teraz pokażę, jak się kroi. Teraz tutaj już mamy, uważam, teraz tylko do rozwałkowania, chociaż myślę, że to rękoma zrobimy tak szybko, tak wiesz, tak jak robią to czasami w pizzy. Też podrzucają, bo rozciągają tą pizzę. I będzie gotowe. Dobra. Tak się fajnie rozciąga. Już jakie duże jest.
Dziury się robią.
Nie, jest prześwit.
Nie? Aha, przecież.
Jest dobrze. Cyk, cyk. Może być taka, nie? Bo nie chce mi się tak, wiesz, dosłownie wszystko z każdego rogu, no bo jest fajnie, klasyczna.
Okej.
Teraz ją elegancko podziurkujemy. Bierzesz widelczyk i robisz cyk, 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 cyk. Fajnie.
A też ten robią, czasami dają bułkę tartą, nie? No pod tym, żeby było chrupiąco.
Tak.
No dobra. Sosik, o, tu się sosik będzie robić. Jeszcze trochę wody dolę, że nie będzie spoko.
Nie.
A ty chcesz tego, a to dupa mi nie rozpalisz?
Nie, tego dam niedużo.
Dobra. Żeby ci nie wyleciało zaraz. Właśnie, ja ty wiedziałem.
To jest twarde.
No, ja myślę, że ty wiesz.
To się tak otwiera.
Ten jest rzeźnik. Dobra. Sosiwo robione. Potem nalewamy do pizzy i gitara. Co, konciuś? Leci sos. Cyk. O. Chyba otwieramy pizzę. Pizzermania. Challenge. Pięknie rozprowadzony sos. Widać, że się z tym urodził chłopak. Ma to moc. Piekarnik już jest gotowy, więc zaraz składniki rzucamy. Pokażemy wam już chyba po albo jeszcze przed, jak wygląda elegancko. I wrzucamy, a potem testujemy. Dobra. Uwaga! To jest ogólnie ser mozzarella. Sypiemy. Trochę tego jest. Pieczareczki. Szkoda, jakiegoś mięska nie mamy. Ale jak się nie ma, co się lubi, to się lubi, co się lubi.
To ma się więcej sera.
<laughs> Nie, jak to jest? Jak się nie ma składników, to się je, co się ma, to się robi, co się ma. O! Tak to miało, tak to leciało! Kurde, te gesty rękoma, zobaczcie.
Teraz trochę cheddaru damy.
Cheddar krojony. Cyk, cyk, cyk. Zobaczcie. Elegancko. I będzie sypany. Gotuj z Weberem. Zobaczcie ta technika, kurde. Ciekawe jak wyjdzie. Dobra, na to pieczarki. I co też potem zasypiesz jeszcze te pieczarki serem?
No z góry się jeszcze sera posypie.
Dobra. Potem pieczary wjeżdżają. To dawaj pieczary teraz. Pieczarki. Ten ma technikę, co? No i elegancko. I teraz... Ja lubię pieczarki, mega lubię pieczarki, nie?
Ja uwielbiam. Czasem jak nie miałem nic do jedzenia żadnego mięsa, to sobie pieczarki panierowałem i sobie smażyłem.
O, to może być dobre.
Zajebiste panierce pieczarki.
Robi wrażenie. Fajne jest to, że pieczarki trzeba smażyć, nie? Może w piekarniku.
No.
Dobra, zasypuj serem i gitara. Ładnie to wygląda.
Leci do piekarnika. Bajka. No i 15-20 minut i gotowe. Cia. Uwaga, jak pizza wygląda. Uuu, chyba do wyjęcia. Dobra, wyjmujemy. Dobra. Wyjmujemy. Gotowe. Ładnie wygląda, ser się ładnie spiekł. O to chodzi. Kroimy. Oczywiście specjalna krojo. Krojo. Gdzie moje krojo jest? To krojenie jest. Jedziemy. Ale mięciuteczka fajna. Ja się boję, że będzie twarda, widzisz?
Chyba jest twarda.
No nie jest twarda. Mięciutka. Pięknie! Zaraz robimy teścik ogólnie. Jak wyszło, moi kochani, więc oglądajcie do końca. Oglądajcie do końca. Uwaga! Wielki test pizzy z sosiwem tym ostrym. Gorące. Jak? O, kropka będzie jedzenie. Jak wyszło?
Zajebista.
Tak? Jest wszystko gitara? Dobrze wyszło? Coś byś dodał, zmienił?
Nie.
Elegancka. Dobra, teraz ja smakuję. Wziąłem sobie sos ten ostry na jeden kawałeczek, a drugi bez sosiwa, więc posmakujemy bez sosu i już bierzemy do buzi, smakuje. Trochę gorące, ale kurczę, wyszła bardzo dobra. Ostre trochę ten sos na dole, koncentrat, ale naprawdę bardzo dobra. Powiem wam, zrobimy na pewno jakiegoś live'iczka, czy z Patrykiem, czy tam <clears throat> kogoś zaproszę. Na pewno zrobimy live'iczka, jak robimy pizzę od podstaw z ciastem, ze wszystkim. Myślę, że taki też fajny kulinarny live'iczek. Wyszła bomba, jemy szybciutko i lecimy, słuchajcie moi kochani, na sesyjkę, porobimy zdjęcia, pokażę wam jakieś widoczki, idziemy nad morze, będzie fajnie, petarda. Smacznego kto je i co? Widzimy się za moment na no gdzieś w terenie, gdzieś tam na plaży, pójdziemy w las. I patrzcie, jesteśmy, taką zatoczkę zrobili chyba.
O. Tu wjeżdżają łódki. Cyk, nowe łódeczki. Albo stare, nie wiem. Nowe ciągniki, o. Pamiętam tutaj, jak kiedyś byłem parę lat temu, to wszystko ręcznie wciągali. A teraz mają sprzęt, widzicie tam? Cyk. Ładnie tu siateczką porobili. O, i sobie wylatują w rejs. O, widzicie? Tu jest ten sprzęt, to wciąga. Elegancko. Wszystko odnowione z czasem. A kiedyś, kurczę, wciągali sami, nie? Mieli sznury wielkie, grube i łódki wciągali. No, więc to wszystko fajnie. Technologia poszła do przodu. A ładne widoki, ładna pogoda, pięknie. Lecimy dalej. Uwaga! Przebywanie w obrębie slipu grozi śmiercią lub kalectwem.
Co to jest slip?
Nie wiem. Chyba, może to? Nie wiem. Możliwe, że o to chodzi. Lecimy. Patrzcie, ten fajny widoczek. Wcześniej to tak fajnie piasek był, ale teraz widzę, tu zarosło. Ale zobaczcie co na samej górze, jak tam jest pięknie.
A jak z góry widać.
Z góry jak widać. A jak tam w ogóle wejść?
Łąkami.
Łąkami? Może tam specjalnie...
Chyba od cmentarza można się tam dostać.
O, to może specjalnie dla was tam pójdziemy na górę i nagramy fajny widoczek. O.
Kurwa, osa mi na głowę wsiadła.
Ej, tam... Głowa.
No, na czubek głowy.
<laughs> Ej, to możemy zejść na samej górze i tam fotę walnąć. O kurde, z takim widokiem. To wracamy i lecimy. Lecimy specjalnie dla was. Lecimy tam na samą górę.
Wejść.
I zrobimy foteczkę, nagramy wam fajny widok.
Tam się wchodzi.
Ale grubo. Co my robimy dla was, widzowie? To musi się podobać.
Można wejść tędy lasem.
Tędy lasem? Dobra, to lecimy. Ej, co?
Tam wejdziemy na bunkry.
Ja myślałem, że tu u góry to jest spadochron.
Bo tam są bunkry też. Widziałeś te bunkry?
Bunkry?
Tam są bunkry. Normalnie takie te na działkę.
A ja wiem chyba gdzie, już wiem gdzie, koło cmentarza. To w następnym odcinku idziemy na bunkry.
Tak, no.
To będzie grubo. A ja się boję takich rzeczy, ty się nie boisz?
No.
Ja pierdzielę, na bunkry. Trzeba wziąć czołową latarkę, masz takie rzeczy?
A ty chcesz iść zwiedzać bunkry?
No a jak? Idziemy na taką akcję?
Nie mam. Nie mam czołowej latarki.
Ej, pójdziemy na bunkry. Najbardziej schizujące rzeczy są w tych bunkrach, tam piszą jakieś rzeczy, wiesz. Niby farbami czerwonymi czy coś. Dobra. Ja pierdzielę.
Schody są męczące.
Jeszcze kawałek.
Wycieńczające.
O, masakra. Uff. A mówiłem, zostaw nabój, byśmy mieli coś na napicie się.
<coughs> Nie gorsze, jak człowiek długo nie chodzi gdzieś po schodach. Wysoko, jeszcze to pod górkę. Męczy mega. Grube cardio. Dobra, przed nami jeszcze, nie wiem, z 30-50 schodów i jesteśmy na góry. I lecimy w końcu na tą górkę. Widzimy się za moment. Doszliśmy. Ogień był. A teraz chcemy wam jeszcze nagrać jeszcze raz z tej góry. Ten wózek, co sobie właśnie rybami rybacy pomagają. Przyjeżdża, wjeżdża, zjeżdża z góry na dół i tak dalej. Patrzcie. To jest ten wózek. Tak wygląda. To lina tu wciąga i sobie zjeżdża na sam dół. O. Tam masz. Tam gdzie byliśmy. Dobra, lecimy na ten w końcu widok. Patrzcie. Chyba może być lipa, bo robią coś tutaj, nie? Zamknięte jest. Patrzcie, zamknięte bramą tam jest. Kurde, ale nagram wam tutaj coś nowego, co robią. Albo nie wiem, czy to jeszcze tego nie skończyli. O kurde, ładnie tu. Coś tutaj robią nowego. Wejdziemy. O. Co tu jest? Józef. O. Nie wiem. Kurczę, robią. No i niestety nie wejdziemy. Ja nie mogę. A chciałem na ten widoczek i tam fotę walnąć. No dobra, mordeczki. Chyba będziemy kończyć vloga. Cały odcinek. Niestety, no patrzcie, no. Specjalnie lecieliśmy tu z Patrykiem. Ale niestety, no. Nie ogarniemy tego. Robią. Kurde. Więc co, moje mordeczki kochane, dziękuję, kto obejrzał do końca. No chcieliśmy jak najlepiej, no ale niestety, no zobaczcie, coś za nami.
Nie wyszło.
Robią budowlę. Chcieliśmy przejść, ale no nie da rady, no nie da rady. Ale najważniejsze, żeby były chęci, mam nadzieję, że to uszanujecie. Nie da rady. To nie da rady, będziemy skakać przez płoty. Jeszcze będzie nas kurczę żandarmeria gonić wojsko czy co, jeszcze gorzej. A po co więcej problemów, więc co? Dziękuję bardzo za obejrzenie, kto obejrzał do końca. Zostawcie oczywiście łapkę w górę, pamiętajcie o subskrypcji. Jest to bardzo ważne. Lecimy po 10 tysięcy subów do końca tego roku, czyli do grudnia, do stycznia. No i co? Widzimy się w następnym vlogu. Lecimy z vlogami. Wszystko, co będę mógł, będę nagrywał. Nie, no kurczę, powiem wam szczerze, spodobało mi się mega, więc lecimy. Widzimy się w następnym vloczku.